Olu, przepraszam, mam taki kłopot.
Co się stało?
Strasznie mnie ręka boli.
No.
Pomożesz mi to zjeść? Bo on nie da rady mnie karmić, bo on musi się skupić, nie wiem, naprawdę. Pomożesz mi? Proszę, frytę, fryteczkę. Fryte, proszę, fry, fryteczkę, pomożesz mi zjeść fryteczkę z sosem?
Tego nie zaproponował.
Proszę, proszę. Zobacz, boli mnie w chuj nadgarstek. Serio, zobacz. Fryteczkę.
Tą brudną łapą?
Tak. Dam radę, dam radę. Ja twardy jestem, kurwa, tylko...
Dobra, widelec.
Dobra.
Czosnkowy czy barbek?
Czosnkowy.
Ja się dzisiaj nadaję tylko do tarcia chrzanu.
No kurwa, żola.
Tylko się nie zadłam.
No co?
Dobra, kurwa. Jestem chujowy w robieniu streamów, jak tak się okazało, kurwa. Nie. No dobra, no. Jak tak dalej pójdzie i zacznę robić I R L, to Meduza widzów nie będzie miał na Twitchu.
Ola.
O, nie, Ola, Ola to jest kot, kurwa, w chuj.
Ola.